No.
To mogę podnieść.
No to się nie nagrało wszystko do tej pory. Teraz się nagrywa dopiero. 18 całym. Wyrzuć. To jest. Czekaj.
Wheezy.
Może ze szluga przyjarać.
Kurwa, harnaś. <laughs>
Hornoś! Gdzie jest? Pokaż hornoś, czy masz. Ma? Czekaj, moment.
Harnaś.
Nie widać ten.
Widać podobieństwo?
O, widać podobieństwo, tak. Między tobą a tą puszką szczególnie. O, ten jest dobry.
Między mną a tym kolesiem.
Ej?
<laughs> Wycedził.
A to jest długopis Magdy. To dziewczyna będzie poprawiała.
Nie no, ku wiadomości. My wcale nie pijemy tu alkoholu, nie jesteśmy absolutnie, nie jesteśmy alkoholikami.
Absolutnie.
To jakaś kusza.
Jesteśmy jedynie degustantami.
My jesteśmy smakoszami, degustatorami.
Dokładnie.
Nadajemy się na kiperów.
Dajemy się na mydło.
Na mydło to za jakieś kilkadziesiąt lat.
Do paczkowania.
Ja na razie na mydło nie zamierzam się.
A sporo by tego mydła z ciebie było.
Ja? Nie, na mydło się ni chuja.
Można by było hurtownię otworzyć.
Znaczy nie... <coughs> Nie będzie żadnego mydła ze mnie.
Nie, nie będzie mydła. Jedynie żel pod prysznic preferuję.
Daj, żel pod... Tak.
Żel pod prysznic, panowie i panie. Mamy na jutro zadanie.
Ale masz te kurwa blizny, ale masz syfy na czole, ty.
Tutaj mam, nie?
Człowieku.
Zbliżenie napierdalasz?
Tak, było.
To jest właśnie ślad po wczorajszej imprezie.
Moment, przybliżę.
Przybliż.
Kolega jest chory i zdzielił łbem ten.
O, kant szafki, ale mniejsza z tym.
Właśnie. To ten.
Nie.
To on to zrobił. To jemu się przyjęło, mi się to nie przyjęło.
To jest, nie, to nie ja i jestem incognito i nie mam jedno.
Incognito.
<laughs> Kolega jest incognito i jego nie ma.
Dobrze, zdrówko.
Kolega jest incognito. Zobaczymy, co będzie dalej. Mariusz. Mariusz D.
Ja Marian ze sobą gadał.
Szczecin Gumieńce.
Oto jest monolog Mariusza w ogóle.
Co to będzie dalej?
Mariusz ubolewa.
Ciąg dalszy, jak Rudy Cooper robi.
No właśnie, Mariusz ubolewa nad brakiem Rudego.
Ale to żaden... Dzwonimy do Rudego.
Dzwonimy do Rudego.
Czekaj.
Może ma pieniądze.
On ma pieniądze. Rudy.
Dzwoń po Rudego.
Zawsze mam pieniądze.
Rudy ma zawsze pieniądze, jeśli chodzi o alkohol. Rudy. Dzwonimy. Uwaga.
Uwaga, uwaga, panie i panowie. Rudy!
Cicho, głośno mówiąc. To kurwa telefon wyłączyła. A, bo jest Rudy 2, sorry. Wyłączymy.
Łączymy Rudy 2.
Rudy 2. Dzwonimy.
Właśnie dlatego sięgałem po pastylki Nicorette. Tak ciężko jest rzucić palenie.
Tak ciężko jest przestać pić. O, jest. Dzwonimy do Rudego.
W końcu poczujesz, że jesteś wolny, Rudy, przyjeżdżaj.
Daj mi skałkę Nie chcę mi się skakać, kurwa.
Oto nasza spiołka uniwersalna. Przerobiona pokrywka, nakrętka od słoika.
Cicho!
Po ogórku.
Po ogórkach.
Połączyłeś się z pocztą głosową 9 1 2 8 2 5 1 3.
Nie ma Rudego.
Zaczekaj, aby nagrać wiadomość. Wybierz 2, aby wysłać wiadomość SMS.
Proszę zapisać numer do Rudego.
Cicho bądź. Rudego poczta. Rudy? Odbierz telefon. Dzwonimy ponownie.
Żeby nie chce gadać.
Rudy nie chce gadać.
Zamknął się w sobie chłopak.
Zamknął się w sobie.
Musimy to zmienić.
Ty.
Musi się otworzyć po prostu na świat. Trzeba być otwartym do ludzi, naprawdę. Nie warto się zamykać. Po trzech sygnałach czy tam czterech się rozłącz. Szkoda poczty.
Po pięciu.
No tak, ma darmowe, kurwa.
Szkoda kart.
Darmowe masz, nie?
Gdzie darmowe?
No, ma darmowe minut.
Nie ma.
O.
Rudego psa brak! Odpowiedziano na temat. <clears throat>
Przepraszam.
Proszę.
A na zdrowie niech ci wyjdzie. Albo i nie.
Kurwa, moja skarpeta ma oczy, kurwa, nie mogę patrzeć na nią.
Wyjdzie, wyjdzie.
Zobacz.
Co źle mi życzysz?
Skarpeta ma oczy, kurwa.
Czekaj, przedstaw.
Jak skarpeta ma oczy?
No zobacz.
Przedstaw, pokaż.
O!
Czekaj! Przedstaw. Jest!
Czekaj, nie ma źrenicy, kurwa.
Jestem skarpeta, kurwa.
Zabierz ten ogień stamtąd. Dobra jest. Uwidocznione wszystko. <laughs> Jeszcze z Tatrą obok.
Nie, to mi tatuaż na kurwa palcu.
Zajebisty jesteś teraz, stary.
A, kurwa, wydzierany jestem na palcu i chuj.
Kurwa, nie pogadasz. Normalne.
Mogę iść na miasto.
No.
<laughs> Boję się, kurwa, stary. Mam tatuaż na drugim palcu.
Ponawiamy dzwonienie do Rudego.
Mogę wyjść na miasto.
O lol.
Będę szanowany w środku lesie.
Już się boję, stary, będziesz kozakiem.
Dziarę na palcu. Łezka na palcu.
Głośnik został włączony.
O Jezu, Chryste.
Do mnie wywam, do mnie wy... Weź mnie, wyprowadź z błędu.
A mianowicie?
Telefon.
Pocztą głosową 7 9 1 2 8 2 5
O.
7, 9, 1, 2, 8,
1 3.
10, 9, 7.
2.
Zaczekaj, aby nagrać wiadomość. Wybierz 2, aby wysłać wiadomość SMS.
Nie będę czekał, myślę.
Kurde, najebany śpi.
Rudy się nagiął do ryzno Rudy.
No co to tej porze? Coś z Rudym jest nie tak chyba.
Z Rudym jest nie.
Nie no, ja bym chciał go poznać w końcu, naprawdę. Podobno robi, kręci niezłe stulczyki.
Stolce... Tak, stolce robi dobre kolega.
Kręci figury.
Kręci figury kolega.
Jest artystą.
Rzeźbiarzem.
I tym właśnie akcentem wesołym pożegnamy miłych widzów YouTube.
Miłym.
Dobranoc.
Panowie i panie, dobra.